Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pomimo tego, że starasz się żyć wiarą, zawsze wydaje ci się, że coś próbuje cię sprowadzić na dół? A co jeśli powiem ci, że te wyzwania to nie przypadek, ale strategiczne ataki diabła? Dzisiaj ujawnimy 7 najbardziej niszczycielskich ataków, których używa, aby podważyć twoją wiarę i odwrócić cię od Boga. A najlepsze, pokażę ci, jak się chronić i pokonać każdego z nich. Czy wiesz, że zwątpienie w Boga może być jedną z najpotężniejszych broni wroga? A może ta duma może oddzielać cię od prawdziwej komunii ze Stwórcą? A co z rozrywkami duchowymi, które wydają się nieszkodliwe, ale mogą odwrócić twoją uwagę od modlitwy i czytania słowa? Przeanalizujmy to wszystko i jeszcze więcej. Każdy atak ma swoje własne pułapki i strategie, a ty musisz być przygotowany na stawienie im czoła. Wyobraź sobie życie, w którym jesteś stale chroniony przed atakami diabła, gdzie możesz rozpoznać taktykę wroga i użyć zbroi Bożej, aby się bronić. Jest to możliwe, a pokażę ci, jak to zrobić. Odkryjmy wspólnie, jak zachować duchową jedność, oprzeć się zniechęceniu i duchowej depresji i nie dać się zwieść światu. Ta wiedza jest niezbędna dla twojego chodzenia w wierze. Jeśli więc chcesz wzmocnić swoje życie duchowe i przygotować się na każdy atak wroga, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z kolejnych filmów pełnych cennych nauk na twoją podróż z Bogiem. Nauczmy się razem wykorzystywać boskie strategie do wygrywania duchowych bitew. Wątpienie w Boga jest jedną z najbardziej subtelnych i niebezpiecznych strategii wroga. Zasiewa małe nasiona niepewności co do miłości, dobroci i boskiego planu. Wątpliwości te mogą pojawić się w trudnych chwilach, kiedy wydaje się, że wszystko się wali. To właśnie w tym momencie wiara chrześcijańska zostaje poddana próbie. Wątpliwości mogą prowadzić do osłabienia wiary, narażając człowieka na ataki diabła i zwiedzenie świata. Ale jak powiedziałby mądry mentor, właśnie w takich chwilach musimy przylgnąć do zbroi Bożej i szukać duchowej ochrony. Aby pokonać wątpliwości, należy pamiętać o Bożych obietnicach. Fundamentalne znaczenie mają fragmenty biblijne, takie jak Jeremiasz 29:11, w którym czytamy: Wiem, jakie plany mam wobec was, mówi Pan, plany pokoju, a nie zła, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Umacniają pewność, że Bóg ma większy plan, nawet jeśli go nie dostrzegamy. Aby odeprzeć wątpliwości i wzmocnić duchową jedność, kluczowe znaczenie ma pozostawanie niezłomnym w czytaniu słowa i modlitwie. Ponadto ważne jest, aby dzielić się tymi wątpliwościami ze współwyznawcami. Podział w Kościele może być podatnym gruntem dla wroga, ale społeczność i wzajemne wsparcie to potężna broń przeciwko wątpliwościom. Kiedy jednoczymy się w modlitwie i studiowaniu Biblii, tworzymy tarczę ochronną przed strategiami wroga. Walka duchowa jest realna, a zwątpienie jest jedną z broni najczęściej używanych do osłabiania nas.
Wróg wykorzystuje także codzienne sytuacje, aby zasiać wątpliwości, takie jak problemy finansowe, choroba czy strata. Sytuacje te mogą powodować duchowe rozproszenie, odciągając nas od modlitwy i czytania Biblii. Musimy jednak pamiętać, że te chwile są okazją do wzmocnienia naszej wiary i jeszcze większego zaufania Bogu. Ochrona duchowa wypływa z niezachwianej ufności w Boży plan. Dlatego niezwykle ważne jest, aby zawsze zachować czujność i być przygotowanym na rozpoznanie, kiedy zaczynają wkradać się wątpliwości. Wiara chrześcijańska nie jest drogą łatwą, ale wartościową. Każde wyzwanie stojące przed wiarą jest zwycięstwem w walce duchowej. I tak zwątpienie, które wydawało się niszczycielskim atakiem, staje się szansą na duchowy wzrost i wzmocnienie. A skoro mowa o wyzwaniach, kolejnym atakiem, który wróg po mistrzowsku wykorzystuje, jest pokusa pychy. Ale jak możemy oprzeć się temu atakowi i zachować pokorę w obliczu prób? Zbadamy to w następnym temacie. Pokusa pychy jest jedną z najstarszych i najskuteczniejszych broni wroga. Pycha była przyczyną upadku Lucyfera, który za wywyższenie się ponad Boga został zrzucony z nieba. Pycha każe nam wierzyć, że jesteśmy samowystarczalni i że nie potrzebujemy Boga. Jest to duchowe odwrócenie uwagi, które oddala nas od prawdziwej komunii ze Stwórcą. Wiara chrześcijańska uczy nas pokory i uznania naszej całkowitej zależności od Boga, lecz wróg nieustannie próbuje nas zwieść myślą, że wszystko możemy zrobić sami. Duma może objawiać się na kilka sposobów: w nieustannym poszukiwaniu uznania, w potrzebie posiadania zawsze racji, a nawet w odmowie proszenia o pomoc. Postawy te powodują podział w Kościele i ciele Chrystusa, gdyż pycha uniemożliwia prawdziwą duchową jedność. Aby odeprzeć ten atak, należy pamiętać o słowach z Księgi Przysłów 16:18. Przed zagładą idzie pycha, a duch wyniosły przed upadkiem. Pokora jest kluczem do przeciwstawienia się pokusie pychy. Jezus jest największym przykładem pokory. On, będąc Bogiem, nie uważał bycia równym Bogu za coś, czego można się uchwycić, lecz ogołocił się, przyjmując postać sługi. To jest model, który powinniśmy naśladować. Zbroja Boża obejmuje pokorę jako duchową ochronę przed pychą. Kiedy rozpoznajemy nasze ograniczenia i szukamy boskiej pomocy, wzmacniamy naszą wiarę i stajemy się mniej podatni na ataki diabła. Poza tym ważne jest, aby praktykować wdzięczność. Wdzięczność pomaga nam rozpoznać, że wszystko, co mamy i czym jesteśmy, pochodzi od Boga. Utrzymuje nas w pokorze i świadomości naszej zależności od Pana. Kiedy jesteśmy wdzięczni, usuwamy pokusę pychy i przybliżamy się do Boga. Wdzięczność jest potężną strategią w walce duchowej. Duma może również prowadzić do izolacji, ponieważ dumna osoba wierzy, że nie potrzebuje innych. Taka izolacja jest niebezpieczna, gdyż czyni z nas łatwy cel dla ataków wroga.
Społeczność z innymi wierzącymi jest niezbędna do utrzymania duchowej jedności i wzmocnienia naszej wiary. Razem możemy oprzeć się dumie i wspierać się nawzajem w naszym chrześcijańskim życiu. A mówiąc o komunii, kolejnym atakiem, którego używa wróg, aby trzymać nas z dala od Boga, jest odwrócenie uwagi duchowej. Jak zachować koncentrację wśród codziennych rozpraszaczy? Zbadamy to w następnym temacie. Duchowe rozproszenie jest jedną z najbardziej subtelnych i skutecznych taktyk, jakich używa wróg, aby odwrócić nas od Boga. W świecie pełnym informacji i zajęć łatwo stracić koncentrację na modlitwie, czytaniu słowa i społeczności z innymi wierzącymi. Diabeł wie, że jeśli będzie mógł nas zająć i rozproszyć, nasza wiara chrześcijańska osłabnie. Duchowa walka jest ciągła i musimy uważać, aby nie wpaść w pułapki rozproszenia. Wróg stosuje różne strategie, aby nas odciągnąć, między innymi nadmierną pracę, rozrywkę, media społecznościowe, codzienne zmartwienia. Te zakłócenia mogą wydawać się nieszkodliwe, ale pozostawione bez kontroli mogą odciągnąć nas od życia duchowego. Ochrona duchowa obejmuje rozpoznawanie tych czynników rozpraszających i szukanie sposobów na skupienie się na Bogu. Zbroja Boża obejmuje dyscyplinę i stałą czujność. Aby zwalczyć rozproszenie duchowe, konieczne jest ustalenie jasnych priorytetów. Postawienie Boga na pierwszym miejscu w naszym życiu jest sprawą fundamentalną. Oznacza to wygospodarowanie czasu codziennie na modlitwę, czytanie Biblii i rozmyślanie nad Słowem. Duchowa jedność z Bogiem musi być naszym najwyższym priorytetem. Kiedy stawiamy Boga na pierwszym miejscu, pozostałe obszary naszego życia układają się w harmonijną całość. Inną skuteczną strategią jest stworzenie środowiska zachęcającego do duchowości. Posiadanie spokojnego miejsca do modlitwy i medytacji z dala od czynników rozpraszających może bardzo pomóc. Dodatkowo korzystne może być tymczasowe odłączenie się od mediów społecznościowych i innych źródeł rozrywki. Praktyki te pomagają wzmocnić naszą wiarę i chronić nas przed atakami diabła. Uwodzenie świata jest silne, ale możemy się mu oprzeć, skupiając się na Bogu. W walce z rozproszeniami duchowymi kluczowa jest także społeczność z innymi wierzącymi. Uczestnictwo w grupach studiów biblijnych, nabożeństwach i innych zajęciach kościelnych utrzymuje nas w kontakcie i skupieniu. Podział w Kościele może osłabić naszą wiarę, ale jedność wzmacnia naszego ducha. Razem możemy zachęcać się nawzajem, aby skupiać się na Bogu i przeciwstawiać się rozproszeniom. A mówiąc o jedności, kolejnym atakiem wroga jest podział między braćmi w wierze.
Jak możemy utrzymać duchową jedność i zneutralizować ten atak? Zbadamy to w następnym temacie. Podział między braćmi w wierze jest jednym z najbardziej niszczycielskich ataków, jakie wróg może przeprowadzić przeciwko Kościołowi. Jedność duchowa ma fundamentalne znaczenie dla zdrowia ciała Chrystusa, a diabeł wie, że jeśli potrafi siać niezgodę, może osłabić zbiorową wiarę. Podziały w Kościele mogą przybierać różne formy nieporozumień, plotek, zazdrości, a nawet różnic teologicznych. Kiedy pozwalamy na wzrost tych podziałów, otwieramy przestrzeń dla walki duchowej. Aby walczyć z podziałami, konieczne jest kultywowanie przebaczenia i pojednania. Jezus uczył nas przebaczać 77 razy, pokazując, że przebaczenie musi być ciągłą praktyką. Brak przebaczenia powoduje gorycz i urazę, które otwierają drzwi dla ataków diabła. Wiara chrześcijańska wzywa nas do przebaczenia i szukania pokoju ze wszystkimi. Ochrona duchowa obejmuje serce chcące przebaczać i szukać jedności. Otwarta i szczera komunikacja jest również kluczowa dla utrzymania duchowej jedności. Wiele podziałów wynika z nieporozumień i braku komunikacji. Musimy szybko słuchać, a wolno mówić, zawsze starając się zrozumieć punkt widzenia drugiej osoby. Podziałów w Kościele można uniknąć, jeśli staramy się komunikować z miłością i szacunkiem. Zbroja Boża obejmuje umiejętność słuchania i mądrego mówienia. Wspólna modlitwa to kolejne potężne narzędzie przeciw podziałom. Kiedy modlimy się razem, zapraszamy Ducha Świętego, aby działał w naszych sercach i zjednoczył nas w miłości. Modlitwa wzmacnia więzi komunii i pomaga nam patrzeć na innych oczami Chrystusa. Jedność duchowa wzmacnia się, gdy spotykamy się na modlitwie, szukając Bożego kierownictwa i pokoju. Ponadto ważne jest, aby pamiętać, że wszyscy jesteśmy częścią tego samego ciała Chrystusa. Każdy ma wyjątkową i ważną rolę, dlatego musimy cenić i szanować różnice. Podział w Kościele osłabia ciało, ale jedność je wzmacnia. Kiedy będziemy współpracować, możemy oprzeć się atakom diabła i osiągnąć Boży cel dla naszego życia. A mówiąc o wyzwaniach, kolejnym atakiem, którego używa wróg, aby nas osłabić, jest zniechęcenie i duchowa depresja. Jak możemy odnowić siły i nadzieję pośród trudności? Zbadamy to w następnym temacie. Zniechęcenie i depresja duchowa to ataki, których używa wróg, aby podważyć nasze siły i nadzieję. W trudnych chwilach łatwo jest poczuć się przytłoczonym i stracić motywację do dalszego działania.
Diabeł wykorzystuje takie sytuacje, aby zasiać w naszych sercach negatywne myśli i wątpliwości. Walka duchowa jest intensywna, a zniechęcenie może prowadzić do osłabienia wiary, czyniąc nas bardziej podatnymi na ataki diabła. Istotne jest, aby rozpoznać te uczucia i szukać boskiej pomocy, aby je pokonać. Aby pokonać zniechęcenie, ważne jest, aby pamiętać o Bożych obietnicach. Fragmenty takie jak Izajasz 40:31, gdzie jest napisane: lecz ci, którzy pokładają nadzieję w Panu, odnowią swoje siły, wzbiją się na skrzydłach jak orły, będą biec bez zmęczenia, będą chodzić bez zmęczenia, są podstawowy. Te słowa przypominają nam, że Bóg jest dla nas źródłem siły i odnowy. Wiara chrześcijańska uczy nas ufać Bogu nawet w najtrudniejszych chwilach. Ochrona duchowa wypływa z niezachwianej ufności w Boże obietnice. Ponadto konieczne jest utrzymywanie stałego życia modlitewnego. Modlitwa łączy nas z Bogiem i wzmacnia duchowo. Kiedy jesteśmy zniechęceni, modlitwa pomaga nam odnowić siły i znaleźć spokój pośród burz. Duchowa jedność z Bogiem umacnia się poprzez modlitwę. Jest potężną bronią w duchowej walce ze zniechęceniem i depresją. Czytanie Słowa Bożego jest również istotne w walce ze zniechęceniem. Biblia jest pełna historii ludzi, którzy stanęli przed wielkimi wyzwaniami i znaleźli siłę w Bogu. Te przykłady inspirują nas i przypominają, że nie jesteśmy sami. Zbroja Boża obejmuje znajomość Słowa, która daje nam nadzieję i kierunek. Codzienne czytanie Biblii jest niezbędną praktyką, która pozwala zachować silną wiarę. Kolejną skuteczną strategią walki z duchową depresją jest społeczność z innymi wierzącymi. Dzielenie się wyzwaniami i otrzymywanie wsparcia od współwyznawców dodaje nam sił. Podział w Kościele może nas odizolować i zwiększyć nasze zniechęcenie, ale jedność dodaje nam siły. Razem możemy się modlić, zachęcać i wspierać siebie nawzajem, tworząc środowisko miłości i troski. A mówiąc o wyzwaniach, jednym z najbardziej subtelnych ataków wroga jest uwiedzenie przez świat. Jak możemy żyć w świecie, nie będąc pod jego wpływem? Zbadamy to w następnym temacie. Uwiedzenie przez świat jest jednym z najbardziej subtelnych i niebezpiecznych ataków, których używa wróg, aby trzymać nas z dala od Boga. Diabeł zna nasze słabości i wykorzystuje ziemskie bogactwa, przyjemności i rozrywki, aby nas uwieść. Wiara chrześcijańska wzywa nas do życia według zasad Królestwa Bożego. Jednak uwodzenie świata może sprawić, że przedłożymy sprawy ziemskie nad duchowe. Atak ten może prowadzić do osłabienia wiary i rozproszenia duchowego, oddalając nas od boskiego celu. Aby oprzeć się zwiedzeniu świata, konieczne jest, aby nasz wzrok był skierowany na Jezusa.
List do Hebrajczyków 12:2 uczy nas, abyśmy nieustannie spoglądali na sprawcę i dokończyciela naszej wiary, Jezusa. Kiedy skupiamy się na Chrystusie, jesteśmy mniej podatni na pokusy świata. Zbroja Boża obejmuje zdolność rozeznania tego, co jest naprawdę ważne i odrzucenia rozpraszaczy, jakie oferuje świat. Ochrona duchowa wynika z życia skoncentrowanego na Chrystusie. Ponadto ważne jest, aby kultywować życie pełne zadowolenia i wdzięczności. Filipian 4:11-12 uczy nas, abyśmy byli zadowoleni w każdej sytuacji, uznając, że nasze prawdziwe zadowolenie pochodzi od Boga. Zadowolenie chroni nas przed uwiedzeniem przez świat, ponieważ pomaga nam docenić to, co naprawdę ważne. Wdzięczność wzmacnia naszą duchową jedność z Bogiem, przypominając nam o Jego błogosławieństwach i codziennych zaopatrzeniach. Praktykowanie hojności jest także skuteczną strategią przeciwko uwodzeniu przez świat. Kiedy hojnie dzielimy się swoim czasem, zasobami i miłością, pokazujemy, że nasze priorytety są zgodne z Królestwem Bożym. Hojność pomaga nam zwalczać egoizm i uwodzenie ziemskimi bogactwami. Jezus uczył nas, że większym szczęściem jest dawać niż brać i ta praktyka chroni nas przed atakami diabła. Równie ważna jest społeczność z innymi wierzącymi. Uczestnictwo we wspólnocie wiary pomaga nam skupiać się na tym, co naprawdę ważne. Podział w Kościele może narazić nas na zwiedzenie świata, ale jedność czyni nas silniejszymi. Razem możemy zachęcać się nawzajem do życia zgodnie z zasadami Królestwa Bożego i przeciwstawiania się pokusom świata. A mówiąc o zachowaniu wiary, kolejnym atakiem, którego używa wróg, aby trzymać nas z dala od Boga, jest osłabienie wiary. Jak możemy chronić swoją wiarę i niezachwianie trwać przy zamierzeniu Bożym? Zbadamy to w następnym temacie. Osłabienie wiary jest jedną z najbardziej podstępnych taktyk wroga. Wie, że jeśli podważy nasze zaufanie do Boga, może odwieść nas od boskiego celu. Diabeł wykorzystuje wątpliwości, lęki i wyzwania, aby osłabić naszą wiarę chrześcijańską. Atak ten jest szczególnie niebezpieczny, ponieważ może następować stopniowo, niemal niezauważalnie. Zanim się zorientujemy, możemy znaleźć się duchowo wyczerpani i podatni na ataki diabła. Aby przeciwdziałać osłabieniu wiary, konieczne jest utrzymywanie stałego życia modlitewnego. Modlitwa jest naszą bezpośrednią linią do Boga i dzięki niej znajdujemy siłę i odnowę. Filipian 4:6-7 zachęca nas, abyśmy nie martwili się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawiali nasze prośby Bogu. Modlitwa wzmacnia naszą duchową jedność z Panem i chroni nas przed atakami wroga. Równie istotne jest czytanie i studiowanie Słowa Bożego. Biblia jest naszym źródłem prawdy i wskazówek. Rzymian 10:17 przypomina nam, że wiara rodzi się ze słuchania, a słuchanie ze Słowa Bożego.
Utrzymywanie nawyku codziennego czytania Biblii pomaga nam zakorzenić wiarę w Boże obietnice. Zbroja Boża obejmuje znajomość Słowa, która daje nam mądrość i siłę, aby przeciwstawić się atakom diabła. Dla wzmocnienia naszej wiary niezbędna jest także społeczność z innymi wierzącymi. List do Hebrajczyków 10, 24-25 nawołuje nas, abyśmy nie rezygnowali ze wspólnych spotkań, jak to niektórzy mają w zwyczaju, ale zachęcali się nawzajem. Podział w Kościele może osłabić naszą wiarę, ale jedność nas wzmacnia. Kiedy spotykamy się z innymi wierzącymi, jesteśmy zachęcani i podbudowywani, tworząc atmosferę wzajemnego wsparcia. Ponadto ważne jest, aby pamiętać przeszłe doświadczenia, w których widzieliśmy działanie ręki Bożej. Wspominanie czasów, kiedy Bóg był wierny, pomaga nam zaufać Mu pośród obecnych trudności. Osobiste świadectwo jest potężnym narzędziem wzmacniania naszej wiary. Każde duchowe zwycięstwo przypomina, że Bóg jest z nami i że możemy Mu ufać w każdych okolicznościach. Wreszcie, musimy zawsze zachować czujność i przygotować się na ataki wroga. Wiara chrześcijańska jest ciągłą drogą wzrostu i umocnienia. Każde wyzwanie stojące przed wiarą jest szansą na duchowy wzrost. Dlatego wzmocnieni wiarą możemy używać zbroi Bożej, aby chronić siebie i czynić postępy w realizacji boskiego zamierzenia. Podsumowując, widzieliśmy, że wróg stosuje różne strategie, aby oddalić nas od Boga i osłabić nasze życie duchowe. Wątpienie w Boga to jeden z najbardziej subtelnych ataków, siejący niepewność co do Jego miłości i planu dla nas. Pokusa pychy każe nam wierzyć, że jesteśmy samowystarczalni, oddalając nas od prawdziwej komunii ze Stwórcą. Rozproszenie duchowe odwraca naszą uwagę od modlitwy, czytania słowa i społeczności z innymi wierzącymi, osłabiając naszą wiarę. Podział między braćmi w wierze powoduje niezgodę i osłabia ciało Chrystusa. Wróg wykorzystuje zniechęcenie i duchową depresję, aby osłabić naszą siłę i nadzieję, czyniąc nas podatnymi na ataki diabła. Uwiedzenie przez świat sprawia, że przedkładamy ziemskie bogactwa i przyjemności nad Królestwo Boże, odwracając naszą uwagę od tego, co naprawdę ważne. I wreszcie osłabienie wiary jest podstępną taktyką, której używa diabeł, aby podważyć nasze zaufanie do Boga i odciągnąć nas od boskiego celu. Każdy z tych ataków jest próbą odwrócenia nas od Boga i osłabienia naszego życia duchowego. Zawsze należy zachować czujność i przygotować się na rozpoznanie takich ataków. Wiara chrześcijańska jest ciągłą drogą wzrostu i umocnienia. Każde wyzwanie stojące przed wiarą jest szansą na duchowy wzrost. Zbroja Boża jest naszą ochroną przed tymi atakami i musimy ją nosić codziennie.
Modlitwa, czytanie słowa, obcowanie z innymi wierzącymi i ufność w Boże obietnice to nasza broń w walce duchowej. Zachęcam do zastosowania tej wiedzy w życiu codziennym. Bądź zawsze czujny na ataki wroga i szukaj duchowej ochrony u Boga. Pamiętajcie, że w tej walce nie jesteśmy sami. Bóg jest z nami i daje nam siłę i mądrość, abyśmy mogli oprzeć się atakom diabła. Duchowa jedność z Bogiem i innymi wierzącymi ma fundamentalne znaczenie dla naszej ochrony i duchowego wzrostu. Teraz, gdy znasz już 7 najbardziej niszczycielskich ataków diabła, czas zastosować tę wiedzę w swoim życiu. Czy jesteś gotowy rozpoznać wątpliwości co do Boga, oprzeć się pokusie pychy i unikać duchowych rozproszeń, które mogą osłabić twoją wiarę? Pamiętajcie, że walka duchowa jest realna, a wróg zawsze szuka sposobów, aby odwrócić nas od Boga. Ale dzięki duchowej ochronie i zbroi Bożej możesz pokonać każdy atak. Pomyśl przez chwilę, jak możesz dzisiaj wzmocnić swoją wiarę? Może chodzi o poświęcenie większej ilości czasu na modlitwę, a może o szukanie społeczności z innymi wierzącymi. Co zrobisz, aby podział w Kościele nie osłabił jego duchowej jedności? I jak będziesz walczyć ze zniechęceniem i duchową depresją, gdy się pojawią? To ważne pytania, które powinieneś sobie zadawać codziennie. Czy jesteś gotowy żyć w świecie bez ulegania jego wpływom? Uwodzenie świata jest silne, ale skupiając się na Bogu, możesz oprzeć się pokusom i prowadzić życie, które będzie wielbić Pana. A kiedy twoja wiara wydaje się słaba, pamiętaj o Bożych obietnicach i strategiach, których się tutaj nauczyłeś. Duchowa bitwa trwa, ale mając Boga po swojej stronie, jesteś więcej niż zwycięzcą. Dlatego rzucam ci wyzwanie, abyś zastosował w praktyce wszystko, czego się nauczyłeś. W jaki sposób użyjesz zbroi Bożej, aby uchronić się przed atakami diabła? Podziel się swoimi doświadczeniami i strategiami w komentarzach poniżej. Stwórzmy wzajemnie wspierającą się wspólnotę, w której będziemy mogli się wzajemnie zachęcać i wzmacniać w wierze chrześcijańskiej. I nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomienia. W ten sposób będziesz nadal się uczyć i wzrastać w wierze. Razem możemy pokonać każdą duchową bitwę i żyć pełnią życia w Chrystusie. Niech Bóg Cię błogosławi i umacnia na każdym etapie Twojej podróży.